Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam rację żywnościową przeznaczoną na 24 godziny EPa Light 4. Już wcześniej pokazywałem inny numerek, inne menu. Tam to było troszeczkę inna racja, powiedzmy taka gotowa do zjedzenia, czyli można było tylko wyciągnąć z opakowania i zjeść od razu, bez żadnego przygotowania, gotowania, ewentualnie tylko do zrobienia była kawa. Tutaj mamy już danie na ciepło, więc należy zalać je wodą i mamy ciepły posiłek. Tamtego nie było, więc troszeczkę się to różni oraz innymi dodatkami zapewne też. Racja raczej z przeznaczeniem na sytuacje powiedzmy awaryjne, do plecaka powiedzmy awaryjnego, ucieczkowego, ratunkowego, jak zwał, tak zwał. Można takie coś przewozić sobie w samochodzie, jako powiedzmy taka żelazna awaryjna racja. Jak widać, jest to dość kompaktowych rozmiarów. Małe, zgrabne opakowanie. Waży to jedynie 575 gramów. Mamy tutaj 1903 kilokalorie, więc troszeczkę mało, ale w awaryjnej sytuacji lepiej mieć to niż nic. Lepiej jakby to było 2400, 2500, wtedy było zdecydowanie lepiej, no ale powiedzmy w awaryjnej sytuacji powiedzmy, że jest kaloryczność ok, zawsze można sobie coś do tego jeszcze dodać własnego, a takie coś przewozić osobno, ładnie zapakowane. Tu mamy też podane, że do zużycia tej całej racji, do zjedzenia potrzebujemy 750 ml wody. Jest to produkt niemiecki. Military grade. Akurat. Raczej w wojsku takiego czegoś nie ma, to jest bardziej racja na rynek cywilny. Tak bym to określił. Mamy tu spis zawartości, jako że to jest racja niemiecka, więc wszystko jest po niemiecku. Mamy też tabelkę, możemy się dowiedzieć dokładnie wszystko, co to zawiera, ile czego ma. Jest to zapakowane w dość grubą folię. No i na ostatnim filmie było wiadomo, widać, że nawet ciężko to było mi tu otworzyć. Musiałem się posłużyć nożem, chociaż teoretycznie można to otworzyć, powinno się otworzyć bez, ale zobaczymy, jak będzie tutaj. Mamy też dość długą datę przydatności. Ja to kupiłem pod koniec 2024 roku. Tutaj mamy datę przydatności 2035 rok.
Więc powiedzmy, że można wrzucić to sobie w plecak lub do samochodu i zapomnieć o sprawdzaniu tego. No, długi termin przydatności jest ok. Także w awaryjnej sytuacji spokojnie możemy takie coś mieć. Ja tu przedstawię tylko zawartość, nie będę poszczególnych rzeczy pokazywał w środku, jak wyglądają, nie będę tego jeść, jako że długi termin, więc wolę sobie, żeby mi to leżało w innym terminie zjeść mogę. Pokażę jedynie osobno danie chyba główne, bo mam takie, tylko że nieco w innym opakowaniu, więc tamto na pewno będzie pokazane, a tak reszta tylko jak wygląda dokładnie cała zawartość. Mamy tutaj zamknięcie strunowe, więc nawet jak coś wyjmiemy, włożymy z powrotem czy coś, to możemy zamknąć porządnie. O ile dobrze się to otworzy bez użycia noża. Czy tu będzie ten sam problem co poprzednio? No, tym razem się udało znacznie lepiej. Suszone mango w formie takich plastrów. Bardzo dobre. Jak ktoś oczywiście lubi. Tu mamy takie batony energetyczne w formie takich racji dobrze skompresowanych. Tu jest akurat o smaku pizza i salami. Wysokokaloryczne, lekkie opakowanie, idealne do zjedzenia. Mamy tego dwie sztuki. Niestety dwa smaki takie same. Mogli dodać coś innego, bo przecież ta firma akurat produkuje wiele różnych smaków. No ale powiedzmy, że jest ok. Tu jest danie do zrobienia na ciepło. Pół litra wody do tego potrzebujemy. Jest to gulasz z tym zielonym, jak to się nazywa. Zaraz mi się przypomni. Chociaż to raczej gulaszem ciężko nazwać, bardziej to jest pire ziemniaczane z groszkiem. O. No ale powiedzmy, że jest to. Mam to w nieco w innym formie, w innym opakowaniu. To jest niby danie typu instant. Bardziej to podchodzi pod taki liofilizat. No ale trzeba to wymieszać we własnym naczyniu z wodą. Ciepłą oczywiście.
Deser czekoladowy w formie takiego proszku. To jest do bezpośredniego zjedzenia. Nic tu nie trzeba mieszać żadnej wody, tylko po prostu wsypać sobie do ust. Bardzo fajne. Dodatkowe proteiny. To można sobie dodać do dania, powiedzmy tego głównego na ciepło, czyli po prostu dosypać. Kawa cappuccino na 250 ml wody. Tu mamy proszek energetyczny, też do takiego bezpośredniego zjedzenia, czyli wsypujemy sobie do ust. Oczywiście teoretycznie można to też wsypać sobie gdzieś do kawy albo do jakiegoś herbaty lub ogólnie też do zwykłej wody. Mamy tu oczywiście taurynę i kofeinę. No i tu mamy dokładnie drugie opakowanie takie samo. To smakuje dokładnie, jakbyśmy pili zwykły energetyk. Też jest dość słodkie, ma odpowiedni też tam jakiś smak dodatkowy, więc jest ok. No i to wszystko, jeśli chodzi o tą rację. No część rzeczy już jadłem w poprzedniej racji, co pokazywałem. Było jak najbardziej w porządku. No tutaj sądzę, że też będzie wszystko ok. To akurat mam w innym opakowaniu i to będzie pokazane. Będzie to dokładnie jedno i to samo, więc to, żeby akurat w innym opakowaniu, bo po prostu wcześniej kupione osobno. Teraz powiedzmy jest w takim sprzedawane w nieco ładniejszym opakowaniu. A takie coś osobno też będzie, bo jeśli się nie mylę, to mam takie dosyć dużą ilość różnych tego typu batonów energetycznych. O takim smaku też jest, więc to powiedzmy będzie też osobno pokazane, jak to wygląda, jak to smakuje. No większość rzeczy tu jest dosyć długa data przydatności, więc spokojnie w moim przypadku sobie będzie to czekało na odpowiedni czas, abym to zjadł. Więc to tyle, jeśli chodzi o zawartość tej racji. Wszelkie dodatkowe informacje na ten temat będą pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.